Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku i w końcu filmy z Zabrza wraca i wjeżdża właśnie pociąg Kolei Śląskich S jeden z Gliwic do Katowic, Flirt. Widzowie, wjeżdża. Ja nie zdążyłem w perony, więc po prostu tutaj na parkingu nagrałem S jeden, więc widzę pociągi po szkole, bo jestem od razu po szkole dzisiaj, poniedziałek. I teraz nie wiem, czy jest dziewiąty czy dziesiąty, muszę zaraz sprawdzić i wam zaraz powiem. I się widzimy już na dworcu. Widzowie, powiem tak, jest ósmego maja jednak, więc się pomyliłem, ale wjeżdża pociąg osobowy Kolei Śląskich S jeden z Częstochowy do Gliwic na tor pierwszy. I już, widzowie, obiecuję, jeśli oczywiście nie pojadę na przykład na dworzec w środę, bo jest dzisiaj poniedziałek, ale chyba nie pojadę, to następny film na pewno z Poznania będzie już na statywie, albo następny film będzie z przejazdu, bo mam w planach jeszcze raz zrobić ten przejazd, bo tam było na odcinku chyba do Opola, więc no teraz mogę montować, umiem bardziej i ogarniam, więc wiecie. Yy, myślę, Leszno pokażę, Rawicz, więc o to chodzi. dwadzieścia dwa W zero dziesięć A na pociągu Kolei Śląskich S jeden. Pociąg osobowy Pessa Elf. Zaraz będziemy mieli odjazd tego składu. Konduktor zgłasza gotów do odjazdu bez gwizdka, ale wiemy, że jest odprawiony skład i zaraz będziemy mieli odjazd tego składu Kolei Śląskich. Teraz pójdziemy, widzowie, sobie też na plac dworcowy, do budynku dworcowego się ogrzejemy, więc chwilę idziemy sobie i no i następny pociąg to Intercity Osterwa z Szczecina do ten, do Krakowa. Ostatnio Osterwą jechałem, Osterwą jechałem do Krakowa. Osterwę nagrałem, która jechała do Szczecina, ale dzisiaj Osterwa będzie, która jechała do Szczecina. I mówię wam, że będzie piękna lokomotywa marcheweczka E P zero siedem trzy siedem sześć. No mam nadzieję. Liczę, liczę na to. Ostatni rodzynek złapany po raz kolejny. Rodzynek złapany. Więc Fajnie. Ale cały czas tę rodzynkę łapię już tak naprawdę częściej niż cztery cztery dwa. Właśnie. Yy, bo to... No już ostatnio bardzo często łapię rodzynki. Sobie. Co, co dwa tygodnie Rarytas jest na moim kanale, lub tam trzy. <laughs> Coś takiego. Lub tam co miesiąc, więc idziemy tu. I tak to wygląda. Dobra. Dobrze się ten kabel weźmie. Zobaczmy. O, Hetman. Ile jest opóźnione? dwadzieścia cztery minuty Hetman ma w plecy. I chciałbym Hetmana nagrać dzisiaj. Intercity dwa siedem zero jeden. Tak do S jeden do trzynastej pięćdziesiąt cztery, czyli godzinka czasu. Typowo, co jestem na dworcach. Zobaczymy. W ogóle Matejko z Przemyśla do Szczecina też jest opóźniony trzy minuty, ale to już skład na później, jakby którego nie będę nagrywał. Więc no, tablica działa, bo raz na live'ie było zdziwienie.
Pociąg Intercity Osterwa ze stacji Szczecin Główny na
Jedzie Osterwa już tam.
jedzie na tor drugi.
Zobaczmy, co będzie na Osterwie.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżyć do krawędzi peronu.
Może w końcu? Mm? Widzowie, nie chcę nic mówić, ale to jest zwykła siódemka jednak. Jednak zwykła. Zwykła jak... nie wiem co. <laughs> Po prostu zwykła E P zero siedem na Intercity Osterwa w dniu dzisiejszym. Zobaczmy dokładną liczbę Osterwy. Intercity Osterwa melduje się bez opóźnienia. Na następny pociąg będzie dopiero za pół godziny spowodowane opóźnieniem. Nie, nie, za osiem minut, a potem będzie za dwadzieścia minut. Dlatego, bo Intercity Matejko jedzie planowo, a Hetman jedzie nieplanowo. Ale no i tak poczekam, bo na Matejku ma być Rarytas. I wjeżdża Intercity Osterwa z Szczecina do Krakowa z E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt trzy Intercity Osterwa. Intercity osiemdziesiąt trzy sto dwa.
Wagon dwanaście. Jechałem w tym wagonie właśnie w, do Krakowa ostatnio. Więc idziemy nagrać odjazd Osterwy i zobaczmy, co będzie. P K P Intercity. Zobaczymy, nic zobaczymy, nic tak. Ładnie. Ale gwizdki zabrzmiały, odprawiony skład został i osobówka. Pociąg osobowy Intercity odjedzie, Osterwa z Zabrza. Za chwileczkę. Czy zdążę odjazd? Lokomotywy jeszcze? Chyba nie zdążę. Nawet się nie spieszę, idę na spacer z Osterwą. Ale słyszymy za to piękne mruczenie E P zero siedem z Intercity osiemdziesiąt trzy sto dwa Osterwa. Jeden wagon klasy pierwszej na końcu składu się znajduje Intercity Osterwa. Łocie pani, to właśnie muszę mieć ten statyw. Z Szczecina do Krakowa odjeżdża z toru drugiego w Zabrzu. Witam was, widzowie, jakby kolejnego dnia. Nie wiedziałem, że ten odcinek będzie dalej ciągnięty, widzowie, bo po prostu, widzowie, myślałem, że do Katowic pojadę, ale patyk mi się wysypał. Tak, wysypał. I właśnie przejechała lokomotywa od Turkola. Opóźniony jest Turkol, piętnaście minut chyba. Tak jak wczoraj, Turkol też miał opóźnienie. Tym razem zdążyłem, zaraz Artus wjedzie. Więc idziemy na spokojnie nagrać odjazd tego Turkola. Mieliśmy oblot kolejny, bo też mój kolega jechał Turkolem. I w Gliwicach na przykład był oblot. A ja jestem trochę przeziębiony i jestem na dworcu Potrzebini, no wiało. Ale jestem... Yy, chciałem do Rudy Chebzie też pojechać, bo myślałem, że nie zdążę tu. Yy, ale jak już po drodze, bym miał po drodze dworzec, widziałem wagony że stoją bez lokomotywy, to po prostu poszedłem. No i w końcu w Zabrzu są Mikole i to jest fajne. Nie wiedziałem, że ten film będzie ciągnięty dalej, bo w poniedziałek <laughs> było zimno i mama mi powiedziała tak, dobra, pojedziemy do tych Katowic. Ale jak zobaczyłem, że to jest S M czterdzieści dwa w malowaniu P K P Cargo, ja nawet nie wiedziałem, że w Zabrzu będzie ten Turkol, tak szczerze. Jakoś nie, <laughs> nie zauważyłem tego. Zabrze Makoszowy myślałem, że tylko jest i Biskupice. A tu się okazało, że Turkol jest również w tym Zabrzu tutaj. I następny posterunek to Ruda Chebzie. Tak sobie wagon od Turkolu wygląda. Ale zamknąłem drzwi sobie. <laughs> Widzowie, pozdrawiam kolegę, który jechał. Nie będę mówił imienia, bo RODO. Ale widzowie, póki nie odjeżdża, to coś sobie zaglądnę, widzowie, do Turkolika. Artus! S M trzydzieści dwa dziesięć osiemdziesiąt sześć. Manewry w Zabrzu to rzadka rzecz. Intercity Artus odjedzie z Gdyni do Przemyśla bez opóźnienia dzisiaj. A tu mamy S M czterdzieści dwa dziesięć osiemdziesiąt sześć w malowaniu P K P Cargo na Turkolu. No ile ludzi, widzowie, no w Zabrzu takiego tłumu nie było jeszcze chyba, jak ja nagrywam, bo może kiedyś był.
Pociąg Cargo na stacji Mocny na stacji Katowice stoi
Intercity Artus E P zero dziewięć zero zero sześć dzisiaj. Na Intercity pięć trzy czternaście i znów Artus jest na moim kanale. Artus, kolejny dzień pod rząd. Dzisiaj Siemiradzki też będę.
Chciał złapać jak i Ślązaka. To samo co w Trzebieniu wczoraj, ale zawsze jakieś lepsze karty będą na Turkola. Ale jeszcze dzisiaj mieliście Osterwę i Matejka, bo ja myślałem, nie usuwałem tych filmików, bo myślałem, że coś sobie z nimi zrobię. I ja już wiem, co z nimi zrobię. <laughs> Po prostu Turkol w Zabrzu. Chciałem do Katowic z Patrykiem, ale Patryk, mówię od razu, niby, niby, no po prostu go nie może być z przyczyn wyższych. No i czekam na odjazd pociągu Turkol Górnik. To jest Turkol Górnik chyba. Tylko teraz skąd on jedzie? On na pewno jedzie do Katowic. Turkol Górnik. Więc dwa Turkole pod rząd na moim kanale. No, <clears throat> gdyby Patryk jechał, widzowie, to by, bo serio, sam się nie spodziewałem, że taka lokomotywa będzie. Ja myślałem, że będzie ta zielona stonka, a tu w ogóle P K P Cargo. <clears throat> Więc, no, jest trochę... Nawet dobrze, że wczoraj Czesia zobaczyłem, bo się wkurzył, bo myślałem, że coś lepszego było. I zaraz Turkol powinien odjechać. Turkol Górnik. I wjeżdża pociąg Kolei Śląskich S jeden z Gliwic do Katowic. A jest to Elfik pierwszy oczywiście w sumie. Jak zawsze prawie, że.
N siedemdziesiąt sześć zero zero pięć D prowadzi dzisiaj ten skład Kolei Śląskiej S jeden. Osobówka czterdzieści sto szesnaście.
I wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwadzieścia cztery. Pociąg Intercity Siemiradzki ze stacji Przemyśl Główny do stacji Wrocław Główny wjedzie na tor pierwszy. Prosimy zachować ostrożność i nie wyprzedzać peronu.
W sumie zapowiedź dziwna, bo to Wetlina wjeżdżałam. Ale zobaczmy, czy oklei na Siemiradzkim? Nie. Intercity Siemiradzki. Griffin! Również T L K Wetlina się zameldował. trzydzieści minut do opóźnienia Siemiradzkiego. A tu mamy Przepióra S N osiemdziesiąt cztery zero zero cztery S K P L Stelka Wetlina z Kłodzka Miasto do Zagórza. Dzień po dniu ten sam pociąg. Aha, cel. Więc Intercity Siemiradzki opóźnionym. E U sto sześćdziesiąt Siemiradzki, nie widziałem dokładnego numeru. Bardziej i więc jeszcze tylko dokładny numer Griffina. Więc zaraz S K P L powinno odjechać, odjeżdżać z Zabrza z toru drugiego. Oczywiście przy peronie pierwszym jest jeden peron, a jednak też są jednak tory do manewrowania. Ale nie, jest sieć trakcyjna. Myślałem, że nie ma sieci trakcyjnej. Na, no, na jednym torze nie ma. Mamy gwizdki konduktorów ze składu Intercity trzydzieści sześć sto cztery Siemiradzki oraz Telka Wetlina.
Więc Siemiradzki odjeżdża. Siemiradzki odjeżdża, a rusza S K P L z T L K Wetlina. Ale ktoś jeszcze chce wejść do Wetliny. Przerywamy odjazd. Drzwi się nie mogą zamknąć, czy coś ktoś nie wszedł. Nie wiem, co się stało. Dobra, może już odjeżdżać. Oj, do tyłu. Jakiś nowy silnik zaczął jechać. Ale już <coughs> ruszamy. D L K Wetlina do Jasła niby jeździ, ale tylko do Zagórza. D L K sześć trzysta dziesięć z Płocka Miasto do Zagórza S K P L. Odjeżdża z Zabrza. D L K Wetlina. Teraz zobaczmy, chodźmy do tablicy dworcowej zobaczyć opóźnienia składów innych. Więc widzowie, idziemy do tablicy dworcowej sobie zobaczyć, czy działa. <laughs> Bo raz na live'ie mieliśmy wszyscy zaskoczenie. Kiedyś tam, no dawno to już było, ale potem miesiąc nie działała ta tablica, więc trzeba sprawdzić, widzowie. Dawno filmu z Zabrza nie było, więc też no widzowie. <coughs> Idziemy na, do budynku dworcowego, nie na plac dworcowy. Więc nagrać kolejne składy. Jakby tablicę dworcową mam, potem składy, exit, wyjście. W ogóle następny rozkład, bo ja zapomniałem, jest dziesiątego czerwca. To już za niedługo, widzowie. Do dziesiątego czerwca jest, oczywiście. Ale nie, że dziesiątego się rozpoczyna, tylko się kończy, więc jedenastego jest nowy rozkład. Idziemy. Sobie miałem dzisiaj jechać pociągiem. Nie no. Świnoujście Ustka. Przemyślanin jest pokazany. Ale oczywiście wiem, że Przemyślanin jedzie na pewno, bo to miał już mieć czternaście godzin, a to jest wręcz nierealne.
I wjeżdża pociąg Kolei Śląskich S jeden i to jest Turbo Kibelek. Tylko nie wiem teraz, czy z Katowic, czy z Częstochowy, bo nie dosłyszałem z zapowiedzi. Katowice Gliwice! Katowice Gliwice! Turbo Kibelek. Widzowie, Intercity Ślązak aż o piętnaście minut się spóźnia, ja widzowie trochę przeziębiony jestem, więc wolę widzowie już pójść do domu. Um, I w następnych filmach już być lepiej, można powiedzieć, z głosem, bo tak w ogóle prawie, że no, sami widzieliście, że w tym odcinku na no, końcowej i środkowej części filmu prawie nie gadałem. Więc widzowie, dziękuję wam za ten film, zostawcie subskrypcję i lajka i zobaczymy, skąd następne filmy, bo sam nie wiem teraz. Byłem w Trzebini i zobaczymy. Teraz myślę Katowice, bo dawno nie było, więc widzimy się w następnych filmach. Cześć!